Żeby właśnie nie było, że on, że on coś
Także jesteśmy tutaj. Może kojarzycie to miejsce, to jest nasz piękny ratusz. W związku z tym, że się zbliża niedługo koniec głosowania, chcemy was jeszcze zachęcić, żebyście wysłali po jednym es em esie ratunkowym, bo Maryla nas goni.
Raz, raz was wyprzedza o głowę, raz nie.
A raz nie. Co jeszcze? W środę się widzimy we Warszawie. Shortysa niestety nie będzie.
Niestety pracuję. Ciężko.
W kopalni, w Wieliczce.
Nie, jakie kopalnie, proszę cię.
<laughs> No, ale ja tam będę, ja tam będę i będę wszystko filmować. Od razu zaczniemy oczywiście start u Sobieskiego na chacie. Wstęp i wszystko będziemy kręcić po drodze, więc będziecie to wszystko widzieć na YouTubie pod warunkiem, że Sobieski wygra. Więc bierzcie komóry w łapy i wysyłajcie po ostatnim es em esie
Jamajka chce jechać na imprezę. <laughs>
darmowe żarcie. Też o to chodzi, ale też wiecie, sława, pieniądze, strzelanina i w ogóle.
Dziwki, hajs.
Coś w tym stylu, no, no wiadomo.
Nagraj to.
Ale no, fajna dziewucha idzie, nie?
Nagraj to.
<laughs> Nagraj, jo? Nagram jej nogi.
Ale to było dobre.
Też bym wysłał es em es a. <laughs> No to nie żałujcie, dwa czterdzieści to nie jest dużo. I pamiętajcie, poczekaj, przytrzymaj shortys, przytrzymaj, ja muszę, mam zapisane te dane. Tak, dla słysz-, słyszących P czternaście pod numer siedemdziesiąt dwa czterysta sześćdziesiąt sześć. Dla tych, co nie mają głośników P czternaście siedem dwa cztery sześć sześć, tak, zgadza się. Wysyłajcie es em esy i dzień dobry wieczór Polsko. Widzimy się w Warszawie.
Warsaw.
Warsaw.
Thank you, thank you, thank you very much.
Także do zobaczenia. Shortysa pewnie zobaczycie w tym roku na Epanikonie, bo znowu pojedziemy. <laughs> Widać tę minę entuzjazm. No to hej!